Do końca roku ma być gotowe i wszystko wskazuje na to, że tak właśnie się stanie. Na Placu Przyjaźni trwa budowa Centrum Opiekuńczo-Mieszkalnego, czyli miejsca opieki dziennej i całodobowej dla osób starszych, samotnych bądź z niepełnosprawnościami. Według wcześniejszych zapowiedzi C O M powinien zacząć funkcjonować wraz z początkiem nowego roku. Z jednej strony czasu jest jeszcze sporo, z drugiej prace powinny iść pełną parą.
Tak, dokładnie. Tutaj staramy się wszystkie siły już zaangażować właśnie tutaj na tym Centrum Opiekuńczo-Mieszkalnym. Rozpoczęliśmy już zagospodarowanie zewnętrzne, ale także tutaj wykonanie elewacji na budynku. Wewnątrz mamy już wykonane tynki, rozpoczynamy izolację ten, podposadzkową, wszystkie ogrzewania podposadzkowe. Także idzie to w dobrym kierunku i mamy nadzieję, że uda nam się wykonać to do końca roku. Wiadomo, zaangażowanie tutaj, jeżeli chodzi o wszystkie te prace, były dużo większe ze względu na usytuowanie budynku. Musieliśmy wykonać dodatkowo sobie drogę dojazdową, ale to takie trudności, które szybko rozwiązaliśmy. Koszt całej inwestycji opiewa się na kwotę ponad czterech milionów złotych. Jest dofinansowane to z Ministerstwa Rodziny. Całość ta inwestycji musi być wykonana właśnie do końca roku.